Dzień dobry, aniołki kochane, witam Was na poniedziałkowych poczytajkach. Jak się czujecie? Mam nadzieję, że jesteście wszyscy zdrowi, tak? I przygotowujecie się na święto Bożego Narodzenia. Dzisiaj w ramach poczytajek mam dla Was dwie krótkie historyjki. Renifery Mikołaja oraz Sanie Świętego Mikołaja. Tak więc uszka nadstawiamy i pięknie słuchamy. Mikołaj szuka swych pomocników, musi dziś rozwieźć darów bez liku. Gdzie renifery pobiegły rankiem? Myślą pingwiny z bałwankiem. Spójrzcie. Bałwan zawołał: oj, czy czasami myszki nie wożą ich saneczkami? Myszki odparły: to chyba żarty. Może z zającem poszły na narty. Trzy renifery zgubić to sztuka. Święty Mikołaj wszędzie ich szukał. W końcu je znalazł, zaprzągł do sanek, pomknęli rozwieść moc niespodzianek. Spójrzcie, jaki piękny renifer. Zdążyli dotrzeć do wszystkich krajów, gdzie na prezenty dzieci czekają. Dla ciebie także był upominek, Mikołaj wrzucił ci go kominem. Spójrzcie, jak Mikołaj wrzuca prezenciki, tak? To jest jedna historyjka, kochani. A teraz mam drugą, Sanie Świętego Mikołaja. Wigilijny wieczór Święty Mikołaj wyrusza w podróż dookoła świata, by obdarować dzieci pięknymi prezentami. Każdego roku elfy naprawiają i modernizują sanie, ponieważ droga jest naprawdę długa. Spójrzcie, jak elfy pracują, pomagają świętemu Mikołajowi, tak? Wreszcie nadchodzi oczekiwany wieczór. Elfy zanoszą wszystkie prezenty do sań i przygotowują się do odjazdu. Święty Mikołaj upewnia się, że renifery są najedzone, ponieważ potrzebują dużo siły na tak długą podróż. Spójrzcie, sanie zapakowane prezentami. Dla was, kochani, dla was. Dziś po raz pierwszy reniferom pomogą odrzutowe silniki. Za saniami ciągnie się ogon iskierek, a Mikołaj rusza do pierwszego kraju, w którym mieszkają grzeczne dzieci. Zobaczcie, jak ma takie odrzutowe silniki, to bardzo szybko do nas wszystkich przyjedzie, tak? I obdaruje nas prezentami.
Wtem sanie zwalniają i lądują na dachu domu Piotrusia. Mikołaj rozpoznaje autobus Mariusza, auto Artura i motor Marka. Ostrożnie schodzi kominem do salonu. Za chwilę zostawi pod choinką mnóstwo prezentów. Spójrzcie, jak Mikołaj wylądował na dachu. Tak, i teraz będzie wrzucał przez komin prezenciki dla dzieci. Po chwili Mikołaja już nie ma, a mali chłopcy zbiegają do pokoju, by szukać prezentów. Piotruś chciałby porozmawiać z Mikołajem i podarować mu cukierki. Niestety Mikołaj już odleciał swoimi saniami. Przecież dzieci czekają. Spójrzcie, jaką mają piękną choinkę, a pod nim mnóstwo prezencików. Tak? Ja myślę, że pod waszą choinką też będzie mnóstwo wymarzonych prezencików. A teraz słuchajcie, krótkie podsumowanie, takie zagadki dla was, czy uważnie słuchaliście. Więc sobie odpowiedzcie w domu z rodzicami. Jak elfy zmodernizowały sanie w tym roku? Hmm? Co Piotruś chciał zrobić? Dlaczego renifery muszą być najedzone? Na dachu czyjego domku zatrzymał się Mikołaj? Jakim dzieciom Mikołaj przywozi prezenty? Co? Słuchajcie, kochani, mam nadzieję, że historyjki Wam się podobały. A na deser mam dla Was zadanie. Właśnie zrobienie takiego reniferka, jak ja mam tutaj. Widzicie? Potrzebne Wam będą do tego brązowa karteczka. Może być również w innym dowolnym kolorze, jaki Wy lubicie, niekoniecznie ten kolor. Szablon, żeby wyciąć właśnie główkę reniferka, tak? A żeby wyciąć, to potrzebne są nam nożyczki, ołóweczek, żeby obrysować, tak? Pisaczek, żeby zrobić taki piękny uśmiech, żeby był reniferek radosny. Oczka, tak? Jak nie macie takich ruchomych oczu, to możecie po prostu je narysować. Nosek będzie z czerwonego pomponika, a jeżeli i tego nie macie, to możemy sobie wspomóc plasteliną albo bibułką, tak? I do tego wszystkiego będzie nam potrzebny patyczek, żeby to wbić. No ale żeby się jeszcze trzymał tego patyczka, to potrzebny nam będzie klej, kochani, tak? Także życzę Wam powodzenia z tą pracą. Możecie się podzielić wykonaną pracą ze mną na naszej grupie poczytajek. A na zakończenie, moi kochani, chciałabym Wam i Waszym rodzicom życzyć zdrowych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, abyście znaleźli pod choinką Wasze wymarzone prezenciki, tak? I abyśmy spotkali się w nowym roku tu u nas w bibliotece na poczytajkach, tak? Serdecznie Was pozdrawiam, ściskam bardzo, bardzo mocno i przesyłam moc buziaków. Pa!